Chciałbym w imieniu pana marszałka profesora Tomasza Grodzkiego i własnym powitać państwa na wystawie poświęconej przesłaniu Jana Pawła II jako promotora praw narodów. Myślę, że to jest źródło papieskiej myśli, przekonanie, iż człowiek egzystuje i wzrasta dzięki kulturze, ale że także ludy i narody budują swoją tożsamość i swoje prawa poprzez kulturę.
Ta wystawa jest dla mnie szczególna. Po pierwsze dlatego, że nie dalej jak wczoraj <clears throat> mieliśmy okazję z delegacją Senatu Rzeczpospolitej złożyć wiązankę na grobie świętego Jana Pawła II w bazylice świętego Piotra w Rzymie. Dziękuję panu senatorowi Ujazdowskiemu, że wpisał tą wystawę w rok Jana Pawła II, bo przypomnę, że Senat w zeszłym roku ustanowił rok 2020 między innymi rokiem świętego Jana Pawła II. Papież pielgrzym, wykorzystując swój talent aktorski, mądrość filozofa, odwiedził 129 krajów, odbył 104 pielgrzymki zagraniczne i 140 na terenie Włoch. To wszystko są rzeczy, które znamy. To, że się opowiadał za poszanowaniem godności ludzkiej i deptanie tej godności nazywał bardzo stanowczo i treściwie nowym pogaństwem. To musimy zapamiętać z jego nauk, dlatego że pozwolę sobie przytoczyć jeden dłuższy cytat z jednej z jego encyklik. Wobec szerzenia się groźnych form niesprawiedliwości społecznej i gospodarczej oraz korupcji politycznej, które dotykają całe kraje i narody, narasta oburzenie wielkiej rzeszy ludzi, których podstawowe prawa zostały podeptane i znieważone. Coraz powszechniejsza i pilniejsza jest więc potrzeba radykalnej odnowy jednostek i społeczeństw, zdolnej zapewnić sprawiedliwość, solidarność, uczciwość i jawność w życiu społecznym.
Ojciec Święty Jan Paweł II był rozumiany przez świat jako wielki obrońca godności człowieka, godności ludów i narodów, prawa narodów do samostanowienia i dzięki temu oddziaływał na całą wspólnotę międzynarodową. I to chcieliśmy pokazać.